Dzisiaj jest ten pierwszy kwietnia i kurde, myślę sobie, przygotuję dla was jakiś żart, nie? No bo to kurde pierwszy kwietnia jest, no ja pierdzielę, no nie można wyjść na jakiegoś, wiecie. No ale ostatecznie się w dupę ogoliłem. <laughs> Tak jak widać. Siema, tutaj Spartiatix ogolony, pięknie wyglądający na YouTubie, już nie zarośnięty. Już nie zostawiam ludziom, wiecie. Już jest te, teraz jest właśnie taki problem, że jak sobie na przykład chcę dojechać gdzieś autobusem, to babcie nie schodzą mi z miejsca, rozumiecie? Nie ustępują mi miejsca. To jest takie chamstwo. Wcześniej to ja spo, spokojnie mogłem liczyć, wiecie, że sobie zawsze usiądę w tramwaju, w autobusie, a teraz co? Ja pieprzę. Gramy sobie dzisiaj Full A D Yasuo i oczywiście na sam początek trzeba pieprzyć głupoty, no bo wiecie, co to był za YouTube, tak. Pamiętajcie, żeby ocenić filmik, bo to dużo daje. Ocencie film. Ej, no przytrzymanie mam. Nie, nie wiem, czy to dobrze jest. Oczywiście nie umiem tego zmienić. I nie wiem, o co kama. No czy ja, ludzie, ja tak nie ogarniam tych ustawień. Najlepiej w nich nie grzebać, tak? To jest, to jest najlepsza metoda. Wczoraj nie było odcinka, kurde, nie, dało, nie, nie dałem rady wrzucić żadnego ani nic, więc trochę Lipton, ale spokojnie. Jeżeli będzie urw, to wam to wynagrodzę, nie, musi, nie musicie się o nic, o nic bać, ani nic martwić, ani nic takiego. Panie mobie, proszę padać, w ogóle jak to cofnąć, Jesus. O, jest dobrze, dobra, gramy teraz. Panowie i panie, czas na playsów, zagranie. Dobra, gramy sobie tym Full A D Yasuo. Pieprzę takie bzdury. Ja to ja, bo nie ty. Dzięki za użyczenie konta. Pozdrawiam oczywiście. Naprawdę miło, że użyczyłeś konta. Ja sobie mogę zagrać teraz na twoim koncie na spokojnie Full A D Yasuo, co będzie na pewno miłe i w ogóle. I nie wiem, co ja maksuję. Jezus, trochę mi zadała szmata. Proszę podejść, Katarina. Woo! Ej, chwila, ona gra butem. Ona Ignite'a? No tam, co miałaby grać? Jak ją podbiję, to ją zabiję. Nie podbiłem jej, no dlatego jej nie zabiłem. Czekaj, co oni mają na dżungli? Jaxa. Ja pie... O, idealny Wardzio! Siema Ward. Witam pana Warda. Prima aprilis w dupę. Wiecie, święto takie, takie fajne. <sighs> O Jezu, jak mnie podbił, serio mu się chyba wbił. U, Jax? No dziwne, myślałem, że będzie skakał na mnie. Znaczy miałem nadzieję, że będzie skakał na mnie, wtedy może by coś ciekawego z tyku wyszło. Ona nie ma flesza, muszę o tym pamiętać. Dlatego może mi się uda ją zabić za chwilę. Panie Jax, proszę wypieprzać z tych krzaków. Grzecznie proszę na razie. Grzecznie na razie proszę. Później może być już niegrzecznie. Nie chciałbyś tego poznać. Ha ha ha!
Uty. Pieprzone uniki. Ale wiesz, Yasuo ta dziewięćdziesiąt sześć A D w tej minucie. Ej, ładnie nawet. O Jezu. O Jezu! Dobra, cofniemy sobie. Statek. I może tego lifesteala sobie kupię, bo może mi się tu przydać i buta. Kurde. czterysta movement speeda w tej minucie, spoczko. Właśnie widziałem, że naprawdę jest, kurde, bardzo blisko dwóch tysięcy subów. Pewnie jak wstawię, znaczy mam nadzieję, że jak wstawię ten odcinek, to będzie te dwa ka. I naprawdę zaczęła się tworzyć taka, wiecie, społeczność wokół tego kanału. Bardzo mi się to podoba. Zobaczymy, do czego to dojdzie dalej. Na razie mi się bardzo to podoba. No i kurde. Pingnę, nie? No bo to jest brąz. Chociaż nie wiem, czy oni reagują na T T. Wiecie, ja gram w brązie. No widać, że reagują. Bardzo daleko się ogólnie ruszył ten Trandadua. Ona tu będzie szła? Nie. A, poszła górą. Katarina, Katarina, Katarina. Ogólnie Yasuo jest dosyć mocny na katę, więc wiecie. Też mi się łat-, łatwo trafiło dosyć. Dobre ulti. Serio dobre ulti. Znaczy ja się dałem złapać nawet na to ulti dodatkowo. Jestem taki dobry gracz. A, cztery zero i ich puszują jeszcze. W ogóle jest... Maksuję oba spele naraz, bo jestem upośledzony, ale to jest tylko takie, wiecie, przy okazji. To jest żart? Wow! Wow, wow, wow. <laughs> Ale brązung pieprzony! <laughs> Ale ze mnie brązung. Zdarza się nawet najlepszym Adrianek Dzianek mnie zapieprzył, to się wiecie, kurde. Michał, pieprzony Rusek komuch, nie, no, nawet na tego bota się nie będę patrzył. Gościu mi tym nikiem obrzydził grę i naprawdę mi wstyd za niego. Niech spieprza. Mają swoje serwery ruski, tak? Na których poza tym liczą głosy w polskich wyborach, ale to jest nieważne. To jest nieważne. Dałem się poza tym tej kacie zabić, żeby nie płakała. Też jest oczywiste chyba. O, jakbym ją tym sięgnął. Oj, Oj, jakbym ją tym sięgnął, dużo by się <laughs> stało. A, Yasuo, Yasuo, dobry gracz. cztery dwa i on dwa dedy. Nie będę pingował, że nie ma katy. Trzeba trochę utrudnić im grę, tak? trzy zero Ezreal, dziewięćdziesiąt farmy. Ja pieprzę, smerfy same grają. Pieprzeni idioci, ignoranci. Tylko psują ludziom grę i grają na tym brązie.
Padniesz. Jest! Wiecie, place. A, ogólnie jestem bardzo dobrym graczem, tak? Ogólnie... Nie, taka ta ogólnie taka se. Ludensecho leci, widzę. Nawet... <clears throat> O, dobrze, jak ich tam by zabiła na tym tym. Jakby ich tam zabiła na tym bocie, to by było nawet całkiem spoczkens. Weźmiemy trochę farmy tam Kencha. Śmieć się trochę za bardzo nafiduje za chwilę. Lolololilolololo, dajcie mi blue, dajcie mi... Nie wiem co. Ła! No dawaj, dawaj, no. On tu może ulti jakoś użyć, czy coś? Dobra. Czemu nie ten? Ale głupki. Myślałem, że tu jakaś akcja wyjdzie, nie, i w ogóle, a to gówno wyszło, jak zwykle. Może ona padnie? Nie. Już myślałem, pierdzielę. Ah, dajcie mi sto procent kryta! Amidamaru, daj mi sto procent kryta! No i dał mi sto procent kryta, gnój. Kurde, boję się, że ta gra się tak szybko skończy, że nawet nie, nas-, nie zdążę nastakować dziesięciu A D. Na razie i tak idę pod kryty, więc... Dobrze. Nie ma co go zabijać, niech snowballuje, niech snowballuje. Trundle. Ale mi zadałaś? Ojeja. Widzieliście te playsy w ogóle? A, Jax nie żyje. A jego red stoi. Bardzo mnie to cieszy. Kurde, gra jest tak, tak łatwa, że ludzie nawet nie ma się co śmiać z ich playsów, bo nie ma żadnych, nawet nie próbują. Łudzi się, że wygra. Nie, nawet się nie łudzi tego. Panie Jax. Czy ja mam szansę zabić Jaxa? Ha, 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 ha. Tahm Kench, daj mi żabę aureoli. Takie było. Znacie, znacie tą bajkę? A czy bajkę? To jest bajka, tak? Eee. jedenaście sześć. Czy oni... Jak duża jest szansa, że nie dadzą sura? Bardzo mała. Mniejsza niż... To jest takie święto. Nie chcę żartować z czarnych za bardzo, rozumiecie? Nie chcę żartować z czarnych. No naprawdę, niech oni sobie w to święto pożartują trochę z białych, tak? Ciągle opowiadam te żarty o murzynach. To powiem wam. Jeden o białych, tak? Taki kurde, taki chamski dla białych. Ale kurde, wiecie, ja nie jestem rasistą, dlatego powiem poprawnie polityczny program. Wiecie, dlaczego właśnie biały nie zbiera bawełny? W ogóle zdajecie sobie z tego sprawę, czemu tak jest?
What the fuck? Wiecie... Zdajecie sobie sprawę, czemu właśnie białe nie zbiera bawełny? Zdajecie sobie w ogóle z tego sprawę, czemu tak jest? No bo to jest robota dla czarnych! <laughs> Pieprzone żarty. Ja pierdzielę w ogóle. Ja pieprzę takie żarty. Why no help? Co? Człowiek sznurek. Pieprzę, człowieku, powieś się, nie? To nie będę pomagał, bo... No zobacz to. jeden pięć, zero trzy. Chociaż farmę ma ta Vayne, no to nie będzie dawała ny. E, ny o. Ojej. Ha, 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 ha! O kurde! Bum! I co? Ktoś chce jeszcze, nie wiem, pogadać na przykład, ta? Iść może, nie wiem, do jakiejś sekty Jehowych se porozmawiasz. Żarty. Nie no, trochę się skupiłem jednak, bo tu trzeba było zrobić place'a, ja wiecie. Mało gram tym czempem ogólnie. Yasuo, strasznie mocny czempion, ale nie umiem nim grać, dlatego u siebie bym go nie wyciągnął. No na brązie, jakiejś serii Full A D, czemu nine? God damn it, ludzie, no co ty wyprawiasz w ogóle? Serio? What the fuck? Really? No właśnie, też się dziwię. Ja jeden, jeden, cztery już masz. No to będziesz dawała tak. W referendum, czy się poddać, czy nie. Jestem tak nafidowany, że jak tego Wukonga spotkałem, no to on chyba też właśnie stracił wiarę w tą grę i chyba też da sura. Przydałoby się tak pięćset A D nastakować, ludzie. Ja pier... no gościu, nie puszuj. Ładnie, Wukong. Kurde, ładnie, ludzie. Czemu ten Jax się wyłożył? What the f... What the fuck? Lepiej wam nie może pójść. Dobra, robię barona w takim razie, tak. A, położę sobie po ich dżungli. jeden siedem Jax. Naprawdę, to, że oni jeszcze nie dali sura, to jest jakieś, jakaś łaska. To będzie chyba szedł Jax. Jeżeli go zultuję, to go zabiję chyba w sekundę. Eee, miałem nadzieję na Jaxa. Vayne gra cholera nie najgorzej, wiecie. Ona jeszcze walczy, tak. Trundle is knob. No raczej, no ale to chyba dobrze. Przydałoby się, żeby jeszcze Tahm Kench był nobem. I inni. Dobra, mam dwieście farmy. Kurde, farma nie najgorsza, ale wiecie, tym się naprawdę zarobiście farmy. To jest taki odpowiednik Zeda, tylko że... Yy, właśnie, tylko że samuraj. No. A jakbyś, jakbyście jeszcze próbowali coś zrobić.
Chociaż tyle, chociaż panowie. Panowie, chociaż tyle. Naprawdę, wam coraz lepiej idzie, ale tak naprawdę ten pierwszy kwietnia i tak wasza gra to jest naprawdę jakiś pieprzony żart. No, ludzie. A, ją mu polecimy. trzysta A D jest, no ale co to jest trzysta A D? Ja tylko farmię teraz, nie? Nawet ich nie chcę zabijać, bo ta gra się za chwilę skończy. Kurde, coraz lepiej im idzie. Ja nawet mogę to przegrać, jeżeli miałbym nastakować na przykład pięćset A D. <laughs> To mogę to na spokojnie przypieprzyć. Może się zmierzmy z tym gościem na topie? A nie, tam nikogo nie ma. No ale spuszuję z tą falę, patrzcie. Jezu. Tutaj oczywiście nie będę puszczał tego tureta, ale wezmę sobie tą falę. O kurde, obrona trzynaście H P, czy mu się ulela. Było blisko, chłopie. Weź tego tureta na bocie. To jest dobry pomysł, żebyś pierwszego tureta w grze wziął. Kurde, Jax. Jaki ty jesteś pomysłowy chłopak. Serio, u nich gra naprawdę tylko ten jeden gościu. A u nas właśnie jest źle, bo ja gram Ezreal i Tahm Kench. A, nie mogłem się dociągnąć, dziwne. O Jezus, ten flash. Jak on go przyciągnął? A, bo on na niego wskoczył? Serio? Co on jest upośledzony? Ja oczywiście nie biegnę pomóc nam idzie, bo... No bo nie. Siema. Wow. Marikukanen! Dan tyłem. Dobra, dobra, nie, nie zabijam ich, bo... Pff. Jezu, widzieliście? W nią w ogóle wchodzę po czterysta kryty. A, nice flash kata, love this team. No nie dziwię się, Wukong, że jesteś załamany. Wukong chyba też jest właśnie jakimś smurfem, no ale ten Ezreal, ja pieprzę, no powiedzcie mi. Jak można tak pieprzyć komuś grę i być smurfem? To jest takie chamskie, nie? O Jezu. Właśnie, cholera. O tych klubach miałem powiedzieć. Nie wiem, czy ktoś jeszcze... Boże święty, miałem to na początku powiedzieć, żeby najwięcej ludzi to zobaczyło. No ale to chyba zrobię, właśnie zrobię o tym osobny film jakiś o tych klubach. Czy będzie ktoś chciał dołączyć do nich. Ja tam jeszcze o nich opowiem coś. No i chyba tak będzie lepiej. Zrobię dla was taki filmior i sobie zobaczycie, jak będziecie chcieli. No ale jest dobrze, bo jest, wiecie, ta minuta. Właśnie w tej minucie ludzie już moi nie dają rady aż tak dobrze, cztery na pięć. Właśnie, wiecie, gra, gierka się może przedłużać. A nie, nie, dobra, dają sobie radę cztery na pięć dalej, a mi spadają F P S-y. Chodźcie tu. Po co wy poszliście puszować? No jesteście upośledzeni. Człowiek sznurek.
Kurek, dobry nick. czterysta A D jest, dobra, nie jest źle, cholera, mogło być dużo lepiej. Zaraz sobie kupię B F a, to będzie czterysta pięćdziesiąt. Jakbym taką pentę wy-, wypieprzył ładną, to wiecie, coś było z tej gry, a tak to cofnę i kupię sobie tego B F a, o którym mówiłem, tylko właśnie co teraz polecieć, to? A, to, o kurde, to lecimy. czterysta trzydzieści pięć A D. Jakby zapieprzyć jakąś pentę, to nawet by wynagrodziło tę tam małą ilość A D. Tylko że no jaką ja tam mogę pentę zapieprzyć? Penta, kurde, penta! Jezus! To była naprawdę walka o życie. Dobra, trochę A D jest. Mogło być więcej, ale to będzie za chwilę. Za chwilę to będzie koniec gry. I wiecie, ten Wukong nie, nic nie może zrobić. Nawet jeżeli ja nie za bardzo się wdaję w bójki z tym teamem, to to i tak cholera nic nie mogą zrobić. No. Wukong to jest jednak... Jakby to był taki master nafidowany, no to może, kurde, ale tak, to Wukong. Przed chwilą gadałem, że koniec gry. Może się uda zrobić pięć Drake'ów, tak. Fajnie by było, nie mają jednego w ogóle tureta, więc jest szansa, żeby to... Na jedno Q cała fala mobów. Bardzo miłe uczucie. <laughs> dwieście dziewięćdziesiąt farmy. No i co? I ktoś teraz powie, że nie umiem farmić, ta? No i co powiecie? Nie umiem farmić, ta? Właśnie przegrywają teamfight wrogowie, więc jeżeli Trundle zabił, to to już naprawdę jest nie najlepszy, nie najlepsza pora na granie. Co w dupę? No ja tu chciałem coś zrobić. A zabijaj sobie. Kurwa. Weź ją wypluj, wypluj. Wypluj te słowa. Kurde, naprawdę przyciągam tą grę jak bardzo się da. <laughs> Tylko farmie. Ten tran, e, Boże, ten tran, ten Tahm Kench jest tak przesadzoną postacią, że też trzeba go nagrać. Może ktoś będzie chciał. W ogóle żadnych dźwięków z tej gry nie słyszę. Mam nadzieję, że wy będziecie jakiekolwiek słyszeć. Jedna minuta do barona, musimy go zrobić. Co wy robicie? No ja idę już do tego barona, nie musisz się bać. O mnie się nie martw. O mnie się nie martw, o mnie się nie martw. Znacie piosenkę? Znacie tę piosenkę? E! E, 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 e. U, u. Jezu, jak on w ogóle schodzi. W dwójkę go robimy.
Po co ty mnie zeżarłeś, chamie ty? Ty chamsingu. O fuck. Tam jakaś penta? Nie, tam jest tylko triple. Nawet nie będę się w to mieszać. Dobra, pięćset A D. Przedłużam grę tak maksymalnie, jak to tylko możliwe. Ją tak rozciągam, ludzie. <laughs> Ale to jest miłe. Wbijam się w tych przeciwników strasznie. Trochę farmy zrobiłem, popatrzcie jak farmię. Ostatnio był w ten. Czym wyjść z brązu Nasus? No, no to dzisiaj macie takiego Nasusa, tylko że nie Nasusa, którym się też tylko farmi <laughs> i tak wygrywacie. Ale i tak mam bardzo mocny team w tej grze, więc jak na brąz, którzy dają, dają sobie radę bez problemu ci, ci moi sojuszni, sojusznikowie. <laughs> Co? Wow. O kurde, jeszcze się wyłożyłem na sam koniec gry. Jak szmata, ale zone-shotowałem Vayne. Chyba że serio oni chcą jeszcze pograć. Bo ja mogę sobie jeszcze pograć chętnie. A dobra, to jest koniec gry, dobra. pięćset A D się udało nastakować. O, no i tyle. Full A D Yasuo polecam. Jak ktoś chce sobie pograć, jakieś funny, funny games, to macie Yasuo. To tyle, jeżeli chodzi o pierwszego kwietnia. Moje ogolenie się, myślę, że to był wystarczający prank, tak. Yy, no właśnie. Dajcie suba, lajka. Dobra, pamiętajcie też, żeby dać lajka, znaczy ocencie to jak sami chcecie, tak? Ja tak zawsze będę mówił, znaczy jeżeli będę pamiętał. <laughs> I tyle. Dobra, na razie.